Tytuły artykułów lubią szukać sensacji, bo to wzbudza emocje i ciekawość. Lubią doszukiwać się rewolucji i to samo dotyczy przemysłu. Na popularnych portalach przemysłowych przeczytasz nagłówki o tym, jak sztuczna inteligencja wchodzi do fabryk, jak humanoidy wchodzą do fabryk, czy cyfrowy bliźniak albo przemysł 4.0. Dzisiaj przyjrzę się nie temu, co może się wydarzyć za 5 czy 10 lat, nie będę doszukiwał się rewolucji, ale sprawdzę, jakie roboty przemysłowe wprowadzili do swojej oferty światowi producenci w poprzednim 2025 roku. Bo więcej jest warte nie to, co mówią, ale to, co robią. Sprawdźmy więc, co nowego w robotyce i zacznijmy od procesu paletyzacji. Kawasaki wprowadziło robota o maksymalnym udźwigu 110 kg. Jest to rozszerzenie oferty japońskiej firmy, bo do tej pory najmniejszy maksymalny udźwig robotów paletyzujących czteroosiowych to 180 kg, w przypadku robotów Kawasaki Robotics oczywiście. I tutaj dziękuję Mateuszowi Czerwonce z Astora za materiał z japońskich targów, który mogę Wam teraz pokazać. Trzeba też zwrócić uwagę, że mniejszy udźwig w przypadku robotów paletyzujących rzadziej się opłaca. A dlaczego? Ponieważ mniejszy udźwig oznacza, że mamy mniejszą możliwość paletyzacji całej warstwy produktu, a czasami jest to nawet niemożliwe. A poza tym wydajność takiego robota spada, kiedy nie jesteśmy w stanie całej warstwy produktu spaletyzować w jednym cyklu pracy robota i musimy jeden bądź dwa, trzy produkty na warstwę przekładać w jednym cyklu. Jednak nie zawsze jest to nieopłacalne. Tworzyliśmy taki projekt, w którym na jednej warstwie znajdowało się 7 bądź 8 kartonów, a robot przenosił tylko jeden karton w jednym cyklu, a było to spowodowane tym, że tempo produkcji danego produktu, a była to folia stretch, nie była tak duża, że trzeba było formować warstwę i robot nie musiał pracować z bardzo dużą wydajnością. Druga sprawa, że masa, waga produktu była bardzo duża, trzeba byłoby zastosować robota o bardzo dużym udźwigu, żeby mógł w jednym cyklu przenieść całą warstwę tych kartonów, a z tych powodów wzrosło też bezpieczeństwo produktu, no bo paletyzacja jednego produktu w jednym cyklu robota jest bezpieczniejsza niż paletyzacja całej warstwy, o czym mówi też Dawid Mikus w rozmowie ze mną na ten temat, do której odsyłam w linku w opisie. Częściej jednak mamy do czynienia z sytuacją, gdzie bardziej opłaca się paletyzacja całej warstwy, ale jak wspomniałem, wymaga to dużego udźwigu robota. Z tego też powodu firmy Kuka oraz Fanuc uraczyły nas w zeszłym roku robotami paletyzującymi o udźwigu do aż 800 kg. Fanuc M410 800F 32C to rozszerzenie poprzedniego modelu, który miał udźwig 700 kg. Nowy ma zasięg 1100 do 3200 mm i to minimalnie więcej niż poprzednik.
I takie rozszerzenie oferty zaproponowała także Kuka, czyli również jeden z najpopularniejszych producentów na polskim rynku. KR Fortec PA oraz KR Fortec Ultra PA. Ta druga wersja, czyli Ultra, z zasięgiem 3200 mm, ale co ważniejsze z udźwigiem do 800 kg. Czyli podobnie jak Fanuc, Kuka rozszerza swoją ofertę dla paletyzacji cięższych ładunków. A co większy udźwig robota może dać firmom produkcyjnym? O to zapytałem Piotrka Soję, naszego inżyniera sprzedaży.
Większy udźwig robota to możliwość obsłużenia aplikacji, które do tej pory nie były możliwe do obsłużenia. Na przykład ze względu na to, że produkt jest za ciężki, że jest produkt zbyt trudny i chwytak, żeby móc go obsłużyć, był zbyt ciężki, lub że wysięgi robota nie pozwalały tak daleko się odsunąć od centralnego punktu, żeby móc obsłużyć produkty o takiej masie.
Więc nowe urządzenia z większym udźwigiem dają możliwość nie tylko firmom produkcyjnym na przenoszenie cięższych produktów do paletyzacji, ale także integratorom do tego, aby budować bardziej zaawansowane chwytaki. Kolejnym procesem, do którego wprowadzono nowe roboty, jest pakowanie. Universal Robots wprowadziło robota współpracującego UR15, który ma zwiększoną szybkość aż 5 metrów na sekundę przy stosunkowo dużym udźwigu, bo do 17,5 kg. Zmieści się w ciasnych przestrzeniach produkcyjnych z zasięgiem do 1300 mm. Szybkość do 5 metrów na sekundę naprawdę robi wrażenie, a szybkość wprowadzania nowych robotów przez Universal Robots również robi wrażenie. Wprowadzili także robota UR18 z zasięgiem 950 mm i udźwigiem do 18 kg. Jeżeli chodzi o pakowanie, to Fanuc wprowadza także robota Scara SR12IAC. Posiada on klasę czystości ISO Class 5, ochronę IP65 i do 12 kg udźwigu. Kolejno dla procesu spawania mamy nowe roboty od Universal Robots i Kawasaki Robotics. Kawasaki Robotics w 2023 roku wypuściło serię robotów CL we współpracy z niemiecką firmą Neura Robotics. To sześcioosiowe koboty, czyli roboty współpracujące, dla przypomnienia nie wymagające wygrodzeń, dzięki czujnikom, które wykrywają obecność człowieka w swoim otoczeniu. Ale to było w 2023 roku, a w 2025 roku na targach Automatica Kawasaki Robotics zapowiedziało rozszerzenie serii CL o modele Heavy Payload z udźwigiem do 30 kg i zasięgiem 1800 mm. Ale model ma wejść dopiero w 2026 roku, a UR8 Long od Universal Robots miał swoją premierę w 2025 roku. Ma zasięg 1750 mm i udźwig 10 kg, więc 3 razy mniej niż modele CL od Kawasaki Robotics. Jednak Universal Robots już wcześniej, bo w 2022 roku wypuścił UR20 z takim samym zasięgiem, ale udźwigiem do 25 kg. Celem tych nowych kobotów ze zwiększonym zasięgiem są prawdopodobnie aplikacje spawania i bin pickingu, jednak będzie można je zastosować także do innych procesów. Swoją drogą widzimy, że rynek kobotów się powiększa, a to oznacza tylko jedno, będziemy mogli je zastosować do większej ilości branż czy produktów. Myślicie, że koboty będą dalej zwiększać swój udźwig i zasięg?
Wyobrażacie sobie robota współpracującego o zasięgu 2,5 tysiąca milimetrów i udźwigu do 100 kg na przykład? Zapytałem, co o tym sądzi nasz robotyk Dominik.
Patrząc na zwiększone portfolio modeli kobotów na przestrzeni ostatnich lat, jestem przekonany, że na rynku pojawi się taki kobot o udźwigu 100 kg, a może i większy. A podstawową różnicą, i wyobrażam go sobie jako takiego samego kobota, z którym aktualnie mamy do czynienia, a podstawową różnicą będzie po prostu jego rozmiar. Wydaje mi się, że branża czy proces, w którym taki robot będzie miał realne uzasadnienie, będzie na tyle specyficzna i mam tu na myśli przede wszystkim zasadę działania systemów bezpieczeństwa w tego rodzaju robotach, że ilość tych wdrożeń będzie jednak niewielka. Czy wprowadzenie takich modeli będzie dla producentów opłacalne? Jestem przekonany, że producenci będą rozwijać temat kobotów przede wszystkim do tego stopnia, żeby to dla nich było opłacalne. I wracając do tego, co powiedziałem wcześniej, że moim zdaniem ilość tych wdrożeń, tych specyficznych, dużych kobotów będzie na tyle mała. Myślę, że nie dogonią one może nawet nigdy portfolio i poziomu sprzedaży zwykłych robotów przemysłowych.
Dość już jednak o kobotach. Ostatnio mocno rozwija się rynek robotów mobilnych AMR. To silny trend także na polskim rynku, bo coraz więcej firm produkcyjnych czy firm dystrybucyjnych, magazynów sięga po roboty mobilne do transportu wewnętrznego, czy to palet, czy różnego rodzaju pojemników. Kuka wprowadziła ich nową platformę mobilną KMP 250P dla ładunków o masie do 250 kg z modułem podnoszenia. Oczywiście, jak to w przypadku AMR-ów, zabezpieczenia obejmują czujniki laserowe, kamery 3D i generalnie ochronę ludzi wokół robota mobilnego. Kuka wprowadziła też autonomicznego robota KMR IISYCR. Nie wiem, jak się to do końca wymawia, ale mniejsza o to. To robot mobilny wyposażony w ramię do pomieszczeń sterylnych, czyli tak zwanych clean roomów, skierowany w przemysł półprzewodników, farmaceutyczny czy kosmetyczny. Do stosunkowo nowego procesu produkcji karoserii samochodowych Fanuc wprowadza nowego robota o udźwigu 550 kg i zasięgu do 4,6 metra. Ten proces to megacasting, odlewanie stopów aluminium w większe części karoserii samochodowych. Zapobiega konieczności spawania czy zgrzewania części i przyspiesza proces produkcji, a przy okazji zmniejsza wagę samochodu. W przypadku robotów o bardzo dużym udźwigu konieczny jest bardzo wytrzymały nadgarstek robota, który przenosi największe obciążenie, szczególnie gdy środek ciężkości przedmiotu jest daleko od punktu chwytu.
No i tak wytrzymały nadgarstek zaprojektowała firma Fanuc. Japońska firma nie próżnuje, bo wprowadziła też pierwszego na świecie kobota malującego w wersji przeciwwybuchowej. Jak to kobot jest łatwiejszy w zaprogramowaniu. Warto wspomnieć, że robot posiada nowy kontroler R50IA, który ma większą moc obliczeniową, ale przede wszystkim jest certyfikowany pod najnowsze normy dotyczące m.in. cyberbezpieczeństwa. Nową serię robotów mamy także od Yaskawy. Wprowadza ona robota do spawania tarciowego. To technologia spawania, do której niepotrzebne są gazy osłonowe. Potrzebny jest natomiast duży udźwig robota, stąd nowy robot GG250, który ma właśnie 250 kg udźwigu. Na razie producenci Fanuc, Kuka i Yaskawa nie pochwaliły się żadnym case studies w zakresie tej metody. Mówię o tych producentach, ponieważ to oni testowali także tę metodę. Kuka w 2022 roku, a Fanuc w 2024. Producenci robotów obserwują więc dane, jakie płyną z rynku na temat automatyzacji produkcji, na temat procesów, które wymagają automatyzacji produkcji. Nie żyją nagłówkami i sensacjami, ale opierają się właśnie na danych. Jeżeli spodobało Ci się to przedstawienie nowości w branży robotyki w 2025 roku, to zostaw lajka, zostaw komentarz. Może chciałbyś zobaczyć jakieś zastosowanie robotów w konkretnych procesach produkcyjnych. Napisz o tym w komentarzu, a tymczasem do następnego materiału. Cześć!